Straciłam na tym.
Arena face to face random 22.
Face to face. Random.
Random, faców tu facet.
Nie wiem, jak ja to przeżyję. Nie wiem.
A co masz za pojazd?
Popatrz na Maxa w lewo.
Żółty.
<laughs> Ale mam gówniane auto.
Miodowy.
Czy mógłbym chociaż jednego zacząć takim randoma normalnym samochodem?
Dobra, dawać RPG.
Nie.
No to nie ma RPG-ów.
Oj.
Czy ja mogę zacząć chociaż jednego face to face'a bez dostania strzała na dzień dobry?
Nie. Nie.
O.
O.
<laughs> No i fajnie.
Coś tam, kto wypadł? Paksik?
Tak.
Kurczę, lepiej spalić chyba, wiesz?
Spalę to ja zaraz tą grę.
Nie! Jezus Maria, chłop tam czyści nos, kurde.
<laughs> Co on się tam zapowietrzył?
Wysiąkałem się.
Wysiąkałem, ty kurwa cepie bity, ty.
Akurat się duszek skończył, co? Koleżko? <laughs> Tylko tym Faggio na końcu.
Chciałem, no.
Ale było śmieszne.
<laughs> Co?
Że co?
Jakby cię wysrał tym Faggio.
Nie, nie, nie.
O.
No. Co ma Ola?
Nie wierzę, posrało.
Co się stało? Czemu jestem drugi?
Lisek nie dojechał przed całym punktem.
Tyle. Jego łap, no przecież kurw!
O kurde bele.
O kurde bele.
Ups.
Nie, sam się wysrałem. Uciekałem przed liskiem i się wysrałem.
Siema. Wszyscy uciekają.
Co ty mnie wyzywasz, ty?
Normalnie, normalnie pojechał przecież.
Bo mogę.
<coughs> Bardzo ładnie, Lisek, bardzo ładny hunt.
Tak.
Mnie kurwa dwa razy.
No.
Weź się kurwa puknij trochę czasem w ten głupi łeb.
No bardzo dobrze zrobił, bardzo dobrze zrobił.
Przed chwilą mnie wysrała przed samym punktem i nawet
Proszę go zostawić.
Raz.
się słowem nie odezwałem, nie? A teraz...
To prawda, to prawda.
Dostałem przekopę, nie straciłem na tym nic, ale...
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo.
Jak nic nie straciłam na tym.
Zamknij ryj tam. Kurwa.
Jakbym nagrywał, ale bym miał początek odcinka, ale bym miał początek odcinka.
No zesraj się tam, a nie gościu, początek odcinka, ty. <laughs>
Głupek.
Ty, czemu jestem trzeci? Ktoś nie złapał punktu?
Ola jest daleko z tyłu chyba.
A! Okej.
O.
Czekaj, idę się
No ale już nawet jadaczka zniknęła. No, co tam się podziało? Jak do tego doszło?
To Shepard wjechał jej pod kółka. Podciął jej nóżki.
Shepard, zobacz, co ja dostałam przez ciebie. Kurwa zjebie.
Ale co to?
Jadę zobaczyć, co to stało.
No tak.
Wiozę kurwa dobytek Sheparda. Śmieci.
No to, a wiesz co? Ja bym ciebie wiózł na przykład, też śmieci, więc mówię, no, chyba wolę mieć dobytek faktycznie. Dziękuję. Możesz tam odstawić w kącie, wyrzucę sobie. O, tam, tam, tam.
Posegreguj chociaż tylko kurwa.
Może by, o proste, że coś segreguję, zawsze segreguję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Poradzę sobie już tam, dzięki, dzięki. <laughs>
Weź w dupie z tego pęda! Nie bierz go. <laughs>
Co się stało?
Ajajaj. No, myślałem, że cię przeskoczę.
Wracamy.
Nie.
<laughs>
Nie.
A to Ola była. Wy macie inne kolory.
To ja mam.
Kurde.
To randomowe.
Przecież mnie tam było.
No wiem, no myślałem, że to ty byłeś, a to była Ola.
Już mówiłem, nie myśl.
Zamknij ryj.
<laughs> Wow. Długo ci zajęło jakby.
Wow.
Ryj.
Wow. Mam na to dźwięk.
I się w ten łeb, kurwa, patrz co mam teraz zgniecioną przód Monia Izę mi zrobiłaś.
Co to wybuchło?
Twój głów chyba. <laughs>
Kurde. Twój co?
Nieważne.
Koket D1.
Dawać tego liska, bo on zaraz skończy wyścig.
Jak to skończy, no?
No to też go bij.
Jestem w połowie.
No to mówię, że zaraz skończy.
Bo ty się go tam miziasz go tam po brudce, a nie po stópkach go miziasz, a nie.
Jak ja go nie mogę dotknąć?
Normalnie go tam w ryj szczelisz. Jedzie rowerem.
No i 50% szans było, on pojechał w drugą stronę.
Jezus Maria, nie trafiłeś go?
Nie.
Ola, 50% szans.
Gościu jadę rowerem.
50% szans.
Jego rower jest szybszy pewnie od mojego auta teraz.
A, nic się nie odezwę.
No co? Przecież kurde bijemy się.
Pijemy.
No. <laughs> Już tak samo, no to o co chodzi?
Chwilę mi się tak buścik, czemu tak szybko jechałeś?
No jednak mam szybszy samochód niż twój rower.
Kurde, masz go jeszcze, masz go, masz go, masz go!
Wysrał się, wysrał się.
Wysrał się?
Mhm.
No bo ten rower nie skręca się, okazuje.
<laughs> Hehehe. No i super.
Ale miał buścika po D.
Tak, słyszałem jak puszczasz.
Kurde, nic się to nie zrobiło?
Przecież my obok siebie przyjechaliśmy.
Nie! Ja cię walnąłem, stary, mnie zatrzymało i zrobiłem obrotówę.
Fajnie, że jadę furgonetką i wszyscy mnie przepychają. Gówno samochodami.
Czekaj jeszcze ja.
O nie. A znając GTA, to teraz tą wygram. Pa.
I co, wygrałeś?
No tak, musiałbyś najpierw spusiakować, jak ci... Nie.
Co jest? Co jest?
Ja mam wrażenie, że na tym face to face tylko Ola z Shepardem się biją.
No tak, bo ci picie tam, no.
Bo się w siebie nie trafiamy.
Jej! Chuncona, wygrałem z nią.
O. Wygrałem.
Ty to jesteś.
Dawaj.
Bijcie Sheparda, bo on zaraz wygra.
Że jestem trzeci, ty <laughs> kupo gówna, ty jedna.
<laughs> O to chodziło.
O.
Kurwy.
Dobrze, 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 Ola, dobrze, widzisz?
Niemyte.
No i ja nie mogę się ruszyć teraz.
Widzisz?
Liska bijcie, bo on wygrywa już.
A właśnie, czemu ty to powiedziałeś? Przecież to wcześniej powiedział Pax o tobie, że ty to wygrywasz, Lisek.
No wiem, no ale czemu?
Czemu to o mnie powiedziałeś?
No bo ty mnie wyrzuciłeś.
Kiedy cię wrzuciłem? Kurwa, przecież cię dotknąłem ani razu.
O! Ola chyba wyrzuciła Liska.
No.
Ty się na mnie,
Wyrzuciłeś mnie.
Mnie coś masz do mnie, a ja nigdy w życiu ci nie zrobiłem tutaj jeszcze nic. Nie zdążyłem nawet.
Krzywdy ci nigdy nie zrobiłem.
No ja jeszcze nie tutaj. No, to jest czysta prawda. O.
Ogólnie myślałem, że jedzie Pax i to jest ten kolor, nie?
Pax Rax, kurde, pierwszy.
Ole wysrałem, <laughs> bo myślałem, że Pax jedzie, bo fioletowy kolor był.
Ej.
I pierwsze co, miałem myśl Pax i niego.
<laughs>
Ja pierdzielę, że ty mnie przed samym końcem, ty szmulu.
A to dalej ty jesteś, no czemu nie powiesz?
To ja jestem! No ale ja cały czas jestem, no!
O, ale cię trafiłem między przęsła.
Nie wiem, czy ty jesteś cały czas fioletowym.
Cały czas jestem fioletowy. Grzywkę mi przyciąłeś, kurwa!
A...
Dalej, kurwa, prawie wypadłem, ty dzbanie mały, łódzki.
<laughs> No czemu wy się nie bijecie?
Przecież pijecie!
Nie, Lisek Ole puszcza ciągle.
Kogo jak kogo, jak ona ma 3 punkty za nami, to będziemy czekać
No i co?
No i co z tego?
na 100 lat.
No, przecież piją, no!
Nie będziemy czekać.
I tak się przecież zawsze się czeka, no.
Na mnie nie czekamy. Po co kończyć te mapy? Nie rozumiem tego. Ja jebie.
No ale to przecież i tak poczekamy.
Żeby potem kurwa nie było takiej sytuacji, że ktoś robi listę i nie ma zaznaczonych.
Tak. Kurwa, nigdy w życiu listy nie zrobiłaś, więc czym ryj?
No, plus jeden.
Zrobiłam jedną
Ta.
Plus jeden.
kiedyś.
No to jedną kiedyś.
To akurat, no to w sumie racja.
No.
Zrobiłam jedną, wystarczy.
No to jedno.
O, kupę chyba.
No. <laughs> Jedną kupę.
Nie, to więcej. Wow.
No i 1-1.
No, nie.
<laughs> Remis.
No, ja bym cię bardziej jeszcze, ale...
Czemu ty ją puszczasz?
Uratuję, uratuję.
Ją!
To ci lata w powietrzu. Chyba jej nie puścił.
No nie, wypysrało mnie to.
<laughs> Jak cię wysrało? Nie dotknęliśmy się, Lisek.
Jak? Ja w ciebie normalnie wjechałem.
A, to u mnie nic.
Kurde, ominął. Szmul. Najgorszy szmul.
Nie ma szans. No i teraz w ciebie wjechałem, a ty sobie pojechałeś prosto.
<laughs> Nic mi nie zrobiłeś znowu.
Ja miałem obrotówę normalnie i mnie zatrzymało. I wjechałem ci w bok.
No porąbany jest tu GTA, no.
Jezus Maria, Fermi właśnie tak totalnie niezgrabnie...
Zesrał się na klawiaturę.
<laughs> Nie, właśnie totalnie niezgrabnie wszedł na mnie.
Jesus.
Nie. Odmawiam. Bijcie się tam. Ja już mam...
Ostatnia szczupaka za mapę zrobiła.
No więcej pal, więcej, no. Więcej.
Kurw!
Padłaś?
Tak.
Chłop mnie chciał skuncić i... No, przepraszam, laska chciała mnie skuncić.
Chłop czy Ola? <laughs>
No, poprawiłem się.
Sobie kurwa ciasteczko zjem. Dawaj kurwa, na mordę, na mordę!
Nie ma problemu, Ola. Jedziemy. Jedziemy, Ola, na mordę. No i wypadła.
Próbuję przynajmniej cokolwiek.
No przecież ja też się teraz biłem.
Tak, tak.
Bardzo dobrze, tylko bez takich szczupaków.
To tylko Lisek. Lisek tylko ścipił i pojechał se.
A co ja miałem zrobić?
Bić się.
Kim?
No, tam u nas, pomóc nam.
Ja mogę pomóc cię wywalić ewentualnie.
Jak... Czemu mnie? Co ty masz do mnie? Ty... Dobra. Mnie teraz.
O nie. I co zrobisz?
Weź mnie teraz.
Dawaj. <laughs>
I co ty?
Ale zrobisz.
Ja ani razu cię nie... Do tej pory ani razu cię nie wywaliłem, szmulu głupi.
Gadasz, że mam robić takie rzeczy, to ty się dziwisz.
No bo masz się bić jak wszyscy!
No to się biłem.
Zesrałeś się w gacie, a nie wbiłeś.
Każdego na tym face to face walnąłem przynajmniej z 3 razy.
Ta. Ty, że mnie, mógłbym pomóc mnie.
O, myślisz?
To chyba średnia z tych wszystkich jebek mnie.
Trzy to masz kurwa neutrony w mózgu, kurwa mać, to jest wszystko, co się tam zgadza.
6. O 3 więcej od ciebie.
Nie, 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 kolego, więcej. Bo masz jeden nieparzysty, więc po prostu jeden ci lata jak taki debil. Tak ci robi po mózgu.
Tak lata?
Tak. No.
A powiedz jeszcze raz, jak lata.
Gdzie?
Nie!
Lekarz mu powiedział, co tam ma.
No to tak, twój lekarz, no. Dokładnie tak. Kurde, bzdryngoli sobie w tym małym mózgu. Ty tylko my ty mi bijesz. Boże.
Śmieszni jesteście. Lubię was.
Ty też jesteś śmieszny.
<laughs> Powiedziałeś to dużo gorszym tonem niż ja.
<laughs> No.
Wiem, próbowałem.
No i Ola, wypadłaś za to, widzisz?
<laughs> Śmieszni jesteście.
Trzeba być miłym.
Lubię was. Ty też jesteś śmieszny. O kurwa, złoto.
Tak, czyli udało mi się zaakcentować to dobrze? Dobrze, okej. Cieszy mnie to.
Widzicie? Widzowie? Tak to jest z tą szmatą.
Czekam.
No, nie mów tak brzydko Oli, wiesz co?
Na mnie nie musicie czekać.
Okej.
Gdzie to mam?
Nie mów tak brzydko Oli, Boże święty.
5 punktów.
Urodziny wczoraj miała.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.